Nie, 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 nie! Cześć, Owo z tej strony. Witajcie w Valheim Hearth and Home. Doczekaliśmy się w końcu nowego update'u, więc jesteśmy tutaj w nowym świecie, nową postacią, by zobaczyć co i jak. W dźwiękach burzy lądujemy właśnie w początkowej lokacji i z tego punktu zaczniemy naszą przygodę. Oszczędzę wam samego początku gry i przewiniemy takie rzeczy jak zbieranie podgrzybków, kamieni, malin oraz innych rzeczy. Dla tych, którzy nie wiedzą, czym jest Valheim. Valheim jest krainą, w której Odyn pozamykał swoich wrogów odwiecznych, żeby sobie tam gnili. No ale z czasem niestety zaczęli nabierać sił i zagrażali pozostałym światom, więc Odyn, jako że jest dosyć leniwy, postanowił wysłać wojowników, którzy mają wyręczyć go w tym zadaniu i pozbyć się jego odwiecznych wrogów. Więc super, trafiło na nas, więc zostaliśmy wrzuceni do tego świata i teraz musimy tutaj przeżyć. To, że po drodze spotykamy budowle, które tutaj istnieją, no niestety świadczy to o tym, że ktoś tutaj wcześniej był. I coś mi mówi, że oni już nie żyją. Mam nadzieję, że ten los nie spotka naszego wikinga, że Owo będzie w stanie przeżyć w tym świecie jak najdłużej. Niestety, by przeżyć w tym świecie, musieliśmy zabić dzika, jakąś dziwną jaszczurkę przy brzegu rzeki. W konsekwencji tych mordów wyszedł z lasu strażnik Szarzeł, który postanowił nas ukarać za to, co zrobiliśmy. Nim odnalazłem miejsce, w którym chciałbym zbudować pierwszą bazę, nastał mrok, więc postanowiłem zaadaptować jedną z istniejących już budowli po moim poprzedniku, by mogła dać schronienie na tę pierwszą noc. Noce tutaj są zimne, więc trzeba rozpalić ogień. A i taka uwaga, nie wchodźcie w ogień.
Gdy zakończyliśmy modernizację tego domku, zabrałem się za przygotowanie narzędzi, które przydadzą się w dalszej podróży, a jednocześnie upiekłem wcześniejsze zdobycze, by posłużyły następnego dnia. Potem udałem się w objęcia snu. Tej nocy nie miałem snów. Może dlatego, że kolejny dzień miał przynieść niesamowite obrazy, takie z pogranicza jawy i marzeń sennych. Byliśmy ledwie na łąkach w pierwszym biomie tego świata. Takim, który cechuje się spokojem, ale nie jest tak zachwycający jak pozostałe. A jednak patrząc w toń rzeki płynącej tuż obok dopiero co odbudowanej chałupy, poczułem spokój. Może aż za duży spokój. Szarły bez końca chciały nam uprzykrzyć życie, ale na razie radziliśmy sobie z nimi, przynajmniej tutaj na łąkach. Natomiast nie tu chciałbym budować. Domyślną lokalizacją, którą uwielbiam, jest czarny las, do którego właśnie wchodzimy, ze względu na przepiękne widoki. Ale widząc te piękne światło pomiędzy drzewami, ten nastrój czarnego lasu, szczególnie jeśli mówimy o wschodzie, zachodzie słońca, musiałem znaleźć miejsce do budowania właśnie tu. I tak się stało. Oczyściłem teren, przy okazji zbierając odrobinę drewna. Wybudowałem stół rzemieślniczy, a następnie narzędzie, które przydało nam się do wyrównania terenu, a mianowicie motykę.
A gdy teren był już względnie przygotowany, a przynajmniej na pierwszy moduł naszej bazy, rozpocząłem budowę swoją standardową metodą 3x3. W momencie, gdy to oglądacie, powstają już kolejne filmiki typowo dotyczące budowy i kompozycji, jak i budowania całych wiosek i miasteczek. <laughs> Zaczniemy oczywiście od mniejszych rzeczy, a przejdziemy do bardziej zaawansowanych. Gdy ściany i podłogi były już wykonane i zostało przygotowanie dachu, brakło drewna, więc wyszedłem z bazy i bardzo szybko przypomniałem sobie, dlaczego nie buduje się w czarnym lesie, szczególnie na tak początkowym poziomie. Tak, zastał mnie szarzeł brutal, który jednym ciosem położył mnie. Zginąłem i musiałem biec tutaj z poprzedniej lokalizacji, w której przespaliśmy noc, a mianowicie zajazdu tam trochę daleko dalej. A w tym czasie pogoda bardzo, bardzo się zmieniła. Valheim pokazał swoją drugą mroczną stronę. Burzę, sztorm, deszcz i ogólnie kijową pogodę. Miałem wystarczająco drewna, żeby dokończyć dom, przynajmniej w tej początkowej fazie. I wydawało mi się naiwnie, że co może mnie gorszego spotkać niż szarzeł brutal, który mnie tak mocno przyciągnął do ziemi. No, miałem się o tym za chwilkę przekonać. O, mamy kolegę. Błagam, powiedz, że tylko będziesz sobie tędy przechodził. Nie, o fuck. Nie, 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 nie!
Ale troll jeszcze nie skończył z nami. Tak, zniszczył jeszcze łóżko, kolejną część domu. Ja o tym łóżku jeszcze wtedy nie wiedziałem, no ale miałem się wkrótce o tym przekonać. Gonił nas przez długi czas wzdłuż rzeki. Bardzo niezadowolony. A z nim jakieś małe dziadostwo, które rzucało celnie w nas kamieniami. Mogłem tak uciekać bez końca, więc postanowiłem podjąć walkę. Pomyślałem, że może będąc ostrożnym, będę w stanie dziubnąć przeciwnika kilka razy i wykończyć go, zanim zwiedzimy całą mapę w takim pościgu. No ale tak, popełniłem błąd. I niestety pojawiliśmy się w początkowej lokalizacji, dlatego że nasze przypisane łóżko, jak już wspomniałem wcześniej, zostało zniszczone przez trolla, co mnie nieco zaskoczyło. Przebiegłem z powrotem w okolice miejsca mojej ostatniej śmierci i przyglądałem się, jak pilnuje mojego truchła. Dosyć długo. Obserwowałem go zza drzewa, licząc na to, że w końcu zniechęci się i pójdzie. Ale ten trwał. Więc w pewnym momencie w przypływie odwagi, którą podyktowały troszkę zmieniające się warunki pogodowe i wschodzące słońce, postanowiłem zaryzykować. Pobiegłem, zabrałem to, co ze mnie zostało i uciekłem. I myślę, że tutaj należałoby zakończyć ten odcinek. Dokończyłem jeszcze tylko budowanie naszego pierwszego domku. Odzyskałem łóżko. Zasejwowałem sobie miejsce, w którym mam się pojawić w przypadku śmierci. I oddałem się odrobinie przyjemności, jaką daje miejsce, w którym zbudowałem swoją chatkę. A jest tu naprawdę przepięknie. Przed nami nie jeden film i nie jedna przygoda. Dlatego zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji, kliknięcia tego magicznego dzwonka, no i zostawienia lajka, jeżeli film Ci się podobał. To nic nie kosztuje i w każdej chwili można cofnąć.